Wyobraź sobie, że urodzisz się w rodzinie artystów, reżyser i scenarzystka jako rodzice oraz siostra, która również postanowiła pójść w ich ślady i została aktorką. Tak właśnie zaczęła się historia Jake'a Gyllenhaala, który przyszedł na świat w Los Angeles w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Ciekawe jest także, że aktor ten ma szwedzkie korzenie z rodziny szlacheckiej, co dodaje jego osobowości wyjątkowego uroku i tajemniczości. Jednak droga do sukcesu nie była prosta. Jake, zanim w pełni poświęcił się aktorstwu, również studiował na Uniwersytecie Columbia. W pewnym momencie zdecydował się jednak przerwać naukę, aby zrealizować swoje marzenia związane z karierą aktorską. Już wtedy zyskał na rozpoznawalności dzięki roli w filmie Tajemnica Brokeback Mountain, za którą zdobył wiele nagród i nominacji, w tym jedną nominację do Oscara. To jednak nie był koniec jego talentu. Jake od lat uznawany jest za jednego z najobiecujących aktorów swojego pokolenia. Co sprawia, że jego gra aktorska jest tak wyjątkowa? Jake Gyllenhaal ma niesamowitą zdolność wcielania się w różnorodne postacie, od introwertycznych bohaterów po moralnie złożone osobowości. Jego wybory ról często balansują na granicy obsesji, traumy oraz wewnętrznego rozpadu, co pozwala widzom na głębokie odczucia. Niezależnie od tego, czy bierze udział w produkcjach artystycznych, czy blockbusterach, Jake zawsze stara się wyjść poza utarte schematy hollywoodzkich gwiazd. W jego filmografii można znaleźć wiele znaczących ról, które stały się ikoniczne. Od thrillera psychologicznego Zodiac po dramat Nocturnal Animals, Gyllenhaal wykazuje nie tylko wszechstronność, ale także odwagę w doborze postaci wymagających emocjonalnych oraz fizycznych transformacji. Dzięki temu stał się aktorem, którego odbiór wciąż zaskakuje i wzbudza zaciekawienie. Od dwa tysiące osiemnastego roku Jake Gyllenhaal jest w związku z francuską modelką Jeanne Cadieu. Wcześniej związany był z wieloma innymi znanymi osobami, takimi jak Kirsten Dunst w latach dwa tysiące drugi do dwa tysiące czwartego, Reese Witherspoon od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dziewiątego, Taylor Swift w latach dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące jedenastego oraz Alyssą Miller w roku dwa tysiące dwunastym. Jak widać, życie prywatne Jake'a nie jest mniej interesujące niż jego kariera aktorska, aktor nie ma dzieci, co daje mu więcej przestrzeni na koncentrowanie się na swojej pasji. To, co możliwe do przewidzenia, to, że Jake Gyllenhaal będzie kontynuował swoje wyjątkowe zadanie w przemyśle filmowym, inspirując nowe pokolenia aktorów oraz widzów. I choć nigdy nie zdobył Oscara, jego talent oraz oryginalność zapewne zostawią trwały ślad w świecie kina. Jeśli masz temat, który byś chciał zgłębić lub pytanie dotyczące tej niezwykłej postaci, nie wahaj się skontaktować z nami.